R M Z mówili, porządna maszyna. A teraz Yamaha, poczciwy sprzęt, spójrzcie. O! Teraz jaja będą jak moja, nie odpali.
Хоп, мусорок, не шей мне срок, голова моя биток, прокурорчик между строк, говорю, что я не скоро выйду, а я смог. Хоп, мусорок, не шей мне срок, голова моя биток, прокурорчик между строк, говорю, что я не скоро выйду, а я смог. Хоп, мусорок, не шей мне срок, голова моя биток, прокурорчик между строк, говорю, что я не скоро выйду, а я смог. Я по району под покровом ночи прорываюсь до дома, хочу очень-очень. Он мой озабочен, а я им не очень. По карманам запихали, сука, что-то хочет, но он не так туман дым, сука, приклад, говорили голоса, что вроде я сам, но не получишь этот срок, ведь карманов нет. Хоп, мусорок, не шей мне срок, голова моя биток, прокурорчик между строк, говорю, что я не скоро выйду, а я смог. Хоп, мусорок, не шей мне срок, голова моя биток, прокурорчик между строк, говорю, что я не скоро выйду, а я смог. Хоп, мусорок, мусорок, как так, так, хоп.
Co wam powiem, to wam powiem. Suzuki może nie jest e, najlepszym naszym zakupem, bo mamy od samego początku problemy, ale dźwięk ma przekozacki. Ma inny tłumik i chodzi całkiem inaczej jak moja Yamaha. Chodzi całkiem inaczej jak moja Yamaha. Moja Yamaszka stoi tam, nie wiem, czy dobrze widzicie. Czekamy na kolegę, który ma podjechać i jedziemy poświrować dziś do lasu, także, także zapraszam, oglądajcie. Eee, no i tyle. Zobaczymy, co on jeszcze będzie chciał zrobić. Nagrywam go przy telefonie. Nie wiem, czy mnie słychać, ale siema wam wszystkim. Jestem dzisiaj na pierwszym motovlogu z Crossa. Pojedziemy, spróbujemy trochę pogumować, żeby brat mnie nagrał. Wyjedziemy tu na asfalt może.
Zobaczymy tylko, czy jest ślizgo. Ślizgo jest. Ślizgo jest, także przednie koło się uślizguje i to ostro. Spróbujemy teraz z powrotem. Przy zawracaniu trzeba uważać. Górka.
Bateria! Bateria!
Dobrze jest!
Padła!
Jedź!
Normalnie!
Nagrywa?
Nie widać nic.
O. Nagrywa?
Nie. Teraz działa. A u mnie?
Tak. Ja podjadę, ja podjadę, odwrócę się i czekam na ciebie, nie? I wtedy ty. Dobra? Patrzymy, czy brat da radę pod pierwszą górkę.
Ono ci się wyłącza?
Bateria.
U mnie też miga bateria.
Nie, Oskar, to nie bateria. Na czerwono miga?
No.
Ale dioda sama czy co?
Tu.
Wyłącz. No to...
Przygody wesołego misia.
R M Z mówili, porządna maszyna. Silnik po generalnym remoncie. Yy, u nas już przeszedł też remont gaźnika, regulację gaźnika. Yy, I co jeszcze? Yy, no i ustawienie zaworów. I tak to oczywiście działa. Kop, Oskar, kop, bo nie ma czasu. Bo do jutra nie pojeździmy. No. A teraz Yamaha, poczciwy sprzęt, spójrzcie. O! Teraz jaja będą jak moja, nie odpali.
O proszę!
No, o masz. <laughs>
Yamaha z dwa tysiące jeden.
No. Ona, ona, to wszystko dlatego, że ona nie lubi stać. No co jest? Ojku. Nie chcesz tak, to, to spróbujemy inaczej. O. Udało się.
No. Także mamy takie super sporty, krosy raczej. No. Takie oto super zabaweczki sobie kupiliśmy. Ech, nie wiem, czy już mówiłem, czy się wszystko nagrało. Jest to nasz pierwszy wypad razem, gdzie pojechaliśmy po prostu do lasu, bo do tej pory jeździliśmy na taki cross mały. Tam u nas w Niemczech. E, aczkolwiek na tym torze trochę taka słaba jazda, bo, bo co, bo to taki tor własno, własnej roboty i w sumie większość torów jest własnej roboty, ale chodzi o to, że po prostu, czekajcie, chodzi o to, że y, po prostu, żeby zrobić tutaj górkę, to tutaj trzeba było zabrać piasek. No i po prostu jak przestrzelisz jakąś hopkę czy coś, no to lądujesz tam dziesięć czy piętnaście metrów w dole. Dlatego troszeczkę lipa. I ostatnio chłopaki nas zabrali po prostu tutaj z okolicy. Pokazali nam tutaj te górki, to pojeździmy chwilę tutaj i będziemy zmieniać miejscówkę, bo tu jakiś pomnik stoi czy coś. Żeby nas tu zaraz nikt nie ganiał, że, że dewastujemy jakiś, jakiś pomnik przyrody czy czegokolwiek. Także tak to mniej więcej wygląda. Dzisiaj jest e, zimno dość. To prawda, zimno mi jest tylko w dłonie, w palce. Ale dajemy radę, mamy na dwudziestą do pracy, także po prostu korzystamy z chwili wolnego. Mój brat jeszcze nie do końca potrafi tak na sto procent odpalać ten motocykl, bo to jest w ogóle jego pierwszy motocykl w, w historii. W sumie nie miałem jakiegoś tam sto dwadzieścia pięć, takiego Chińczyka. Nie pamiętam, jak się nazywa. Pierwszą glebę już ma dzisiaj za sobą na kole. Urłamał mu się tak w tym miejscu tutaj plastik ten z tyłu. Szybko się męczy. I ściąga gogle, później nie, nie może założyć i to tak o. No R M Z w końcu odpaliła. Tylko żeby mu nie zgasła, bo też lubi zgasnąć. No właśnie tak jak teraz. Pal szybko, póki jeszcze jest tego. No właśnie dlatego mówię, żeby nie ściągał tych gogli, bo zanim później je założę i tak dalej, to no. Ech, mówili R M Z, do, dobra maszyna, po generalnym remoncie. A Yamaszka pali, co prawda nie zawsze tak jakbym chciał. O, mam problem u siebie ze sprzęgłem.
Ciebie mam problem ze sprzęgłem, bo po prostu nie potrafię go wyregulować. Jak albo ciągnie, albo nie ciągnie. Co jest, majster?
Weź mi schowaj.
Nie schowaj, bo nie możesz jeździć po lesie bez nich. Trzymaj ten mój motocykl. Nie możesz ściągać gogli. Jak ci parują, to znaczy, że źle y, od tego wypuszczasz powietrze.
Ona widzi, coś jest tak.
Ona coś jakby... O kurwa.
Korba stanęła.
O kurwa. No i tyle. Proszę Państwa, z jazdy na naszych krosach. Co się stało?
Korba stanęła.
Nie. Coś zablokował tłok. Wczoraj odebrano od mechanika. Motocykl został zakupiony po generalnym remoncie. dziesięć motogodzin po generalnym remoncie silnika. Okazało się, że z korka w lewo cieknie, cieknie tak olej, że to jest szok. Okazało się, że jest pęknięty karter. E, oryginalnie chyba tam przychodzi dwunastka czy dziesiątka. W sumie u mnie jest dziesiątka w Yamaszce. A tutaj zamontowaliśmy już piętnastkę, bo inaczej po prostu, bo była czternastka. E, no ale mechanik ostatni, który ją robił, teraz nasz, to zamontował piętnastkę, bo po prostu czternastka była już przeciągnięta w momencie kupna i tak dalej. No i motocykl stanął. Suzuki R M Z dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące ósmy rok. Całe szczęście w nieszczęściu, że stanął tak jak teraz. Czyli, że teoretycznie nic mu nie powinno się stać, bo po prostu tylko odpalił i, i się zatrzymał. No i tyle było naszej pięknej jazdy po lesie dzisiaj. Z pierwszego wyjazdu. Dobra, trzymaj ją. Weź tutaj, zepchaj ją do drogi czy coś. Ja jadę, odstawię Yamahę, wrzucę Yamahę na przyczepkę i przyjadę po ciebie tu. Nie?
Mhm.
Nie kop, nie pal, napycha, nic cokolwiek nie rób. Nie?
Palę kurwę tylko.
No. I tyle w temacie. I jest też i pierwsza moja gleba dzisiaj. Tak jak mówię dzisiaj, bo bo Yamaszka w moich rękach już leżała. Zaraz coś mi się wydaje, że będzie leżeć kolejny raz. O, o, stój maleńka. Musimy się tylko teraz odwrócić. Ładnie się odwrócić.
Nic nie jedzie, nic. No. I to by było na tyle z naszej dzisiejszej jazdy. Także nic, wrzucam motocykl na, na lawetę i, i jedziemy po Suzuki. Także nic, moja Yamaszka zapakowana. E, trochę tak prowizorycznie, ale, no ale to, ni, to nic. Damy radę, jedziemy po brata i tyle. I jak? Cieszysz się z zakupu R M Z?
No, no, bardzo.
Co? Bardzo?
<laughs> Bardzo.
Ile się, ile się najeździłeś?
No i pół godziny?
<laughs> Tak oto, proszę Państwa, sprzedaje się w Polsce motocykle po kapitalnym remoncie.
No tak.
dziesięć temu, dziesięć motogodzin temu zrobiony tu został kapitalny remont. Przejechaliśmy się, ja wiem, cztery motogodziny tym motocyklem i w motocyklu o tydym, stoi coś. Nie wiadomo co. Na szczęście stało się to po prostu przy odpalaniu. Także miejmy nadzieję, że nie uszkodziło za wiele rzeczy, aczkolwiek aczkolwiek no zobaczymy, co tam wyjdzie z tego. A Yamaha dzielnie, dzielnie służy. Jak? Chcesz coś jeszcze powiedzieć? Chcesz coś powiedzieć przyszłym kupującym motocykle? <laughs> No.
Sprzedam bardzo ładną, zadbaną.
No. R M Z po, po generalnym remoncie do sprzedania. Tak więc podsumując dzisiejszy dzień. Motocykle już na przyczepce. Pojeździliśmy chwilę, dosłownie chwilę. Eee, dzisiejszy dzień wyglądał następująco, że dostaliśmy trzydzieści euro mandatu. Chcieli nam zabrać jeden motocykl i, i nie chcieli nas w ogóle puścić, ale to musicie zobaczyć sobie na Instagramie, bo po prostu nie potrafię z telefonu jeszcze przerzucić, przerzucić wideo na komputer. Dlatego wbijajcie na mój Instagram, Wheeling Rider. Oczywiście wszystko będzie w opisie. No i to tyle, jedziemy do domu. Trzymajcie się, siemanko, pożegnaj się ładnie.